Cześć, witam Was w odcinku o korektorach dla cery dojrzałej. To jest odcinek specjalnie na Wasze zamówienie. Czytam Wasze komentarze i ten uzyskał dużo polubień, więc bez zbędnego przeciągania przechodzimy do tematu tego odcinka. Korektory do cery dojrzałej. Gdybym miała powiedzieć coś na wstępie, jaki powinien być ten korektor, to przede wszystkim lekki, nawilżający, niezastygający. To bardzo ważne, żeby on nie tworzył takiej skorupy pod okiem, bo skóra dojrzała bardzo często jest przesuszona, cienka, nie możemy jej dodatkowo obciążać. Musimy też ją dobrze przygotować i tutaj ten etap też ma ogromne znaczenie. Ja przygotowałam dla Was taki zbiór korektorów, na których pracuję, których sama używam prywatnie. Wszystkie sobie po kolei umówimy ze wskazaniem na te moje najbardziej ulubione, także zapraszam serdecznie na odcinek. Przygotujcie coś do pisania, róbcie notatki, coś do picia. Zaczynam od klasyka Yves Saint Laurent Touche Éclat. To korektor, który towarzyszył mi w kufrze od początku pracy makijażystki. Natomiast teraz, muszę być szczera, sięgam po niego już znacznie rzadziej. To jest korektor bardziej taki rozświetlający. On jest fajny do takiego lekkiego modelowania twarzy. Faktycznie jego formuła jest leciutka, nieobciążająca. Natomiast z minusów powiedziałabym, że jest to średnia trwałość i słabe krycie. On jest niewystarczający, jeżeli mamy duże sińce pod oczami, duże takie przestrzenie do skorygowania. Ten korektor nie będzie się nadawał, natomiast mam do niego sentyment. Jest to taki korektor właśnie do takiego sporty make-up, do makijażu na wybiegi. Wspominałam Wam, że ma delikatne krycie. Tutaj co prawda się pojawiła wersja z czasem z mocniejszym kryciem. Faktycznie jest go więcej, natomiast myślę, że dla wielu kobiet to krycie nadal będzie niewystarczające, ale plus za lekkość. I gdybym miała Wam powiedzieć o takich najbardziej uniwersalnych kolorach przy tym korektorze, to będzie to 1,5 i 2. To są takie korektory, które sprawdzą się, myślę, u większości karnacji, najbardziej uniwersalne. Jeżeli jesteśmy przy korektorach delikatnych, leciutkich, niewyczuwalnych na skórze, to znacznie więcej sympatii w obecnych czasach mam do tego produktu marki Rodial. To jest Banana Lowlighter, Peach Lowlighter, bardzo lekka formuła, którą możecie modelować całą twarz, podciąć sobie miejsca pod kością policzkową. To też jest taki rozjaśniacz, można rozjaśnić strefę T, obrysować linię ust. Fantastyczny korektor. Krycie jest większe niż w Yves Saint Laurent.
Znacznie lepiej też mi się pracuje z tym produktem. Jest niewyczuwalny na skórze. Myślę, że mogę mówić o nim w samych superlatywach. Natomiast jakichś większych sińców on też nie przykryje, ale komfort pracy z nim jest fantastyczny. Dwa odcienie, które dopasowują się do różnych karnacji. Banana nasze europejskie, peach dla takich ciemniejszych, bardziej opalonych. Fantastyczne oba, bardzo Wam polecam. Zawsze powtarzam, że marka Rodial jest jeszcze nieodkryta na polskim rynku, a szkoda, bo ma wiele naprawdę bardzo ciekawych i oryginalnych produktów. I tutaj przejdę od razu do kolejnego rodzaju korektora z tej marki. Glass Concealer, świetny, bardziej kryjący, taki bardziej treściwy, kremowy, pięknie prezentuje się pod okiem, wymaga utrwalenia pudrem, ponieważ jego ta konsystencja jest taka lekko połyskująca, więc musicie utrwalić lekką ilością pudru, używając do tego najlepiej precyzyjnego pędzelka. U mnie się sprawdza wyśmienicie, także też bardzo Wam polecam. Tutaj taki produkt od Charlotte, coś na zasadzie kolor korekcji. Kiedyś taki fantastyczny kosmetyk miała marka Becca, później przejął to Smashbox i teraz gdzieś w internecie można jeszcze dostać ten produkt, który właśnie na zasadzie kolor korekcji przez odbicie światła bardzo ładnie neutralizował cienie. Taki kosmetyk pod korektor. Ten produkt od Charlotte jest ok, natomiast jego formuła znacznie mniej mi odpowiada niż przy tym oryginale u Becky. Widziałam ostatnio, że marka Catrice wypuściła podobny produkt, taki właśnie brightening efekt, natomiast nie testowałam, ale widziałam, gdzieś mignęło mi na TikToku, na który zresztą zaglądam rzadko, że on ma fajne recenzje, więc pewnie go sobie sprawdzę. Natomiast zarekomendować Wam tego nie mogę. I teraz jeden z moich naprawdę wielkich faworytów, Armani Luminous Silk. To jest fantastyczny korektor, bardzo lekki, wygląda fantastycznie pod okiem. Odcień 4,5 naprawdę kryje takie większe zasinienia. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jak tutaj udało się osiągnąć takie genialne połączenie krycia i lekkości pod okiem. Myślę, że to jest bardzo mocna propozycja dla kobiet dojrzałych, gdzie często właśnie stoimy przed tym dylematem, czy krycie, czy naturalny wygląd tego produktu pod okiem. Myślę, że ten produkt jest bliski ideału. Dlaczego nie ideał? Ponieważ myślę, że nie ma takiego produktu, jeżeli mówimy o kategorii korektorów pod oczy dla kobiet dojrzałych, bo tutaj nasza skóra nie jest już idealna i wiadomo, że te produkty zawsze będą się inaczej prezentować na skórze gładkiej, młodej, a takiej, która ma zagłębienia, zagniecenia, zmarszczki. Tutaj zawsze będzie ten dylemat pomiędzy kryciem a naturalnym wyglądem, ale przy tym produkcie jest blisko i nawet jest na tyle niesamowity, że nie wymaga pudrowania. Naprawdę możemy się obejść bez pudru, a myślę, że to duży atut, bo każda ilość pudru, nawet jeżeli jest aplikowana jakimś precyzyjnym pędzelkiem, co lubię robić, no to zawsze dodatkowo nam obciąża tą skórę, także tutaj wielki plus. Kolejna propozycja od Armani, Power Fabric. On jest mocniej napigmentowany, też bardzo go lubię, też nie wymaga pudru pod okiem, ale jakoś więcej sentymentu i takiej sympatii mam do Luminous Silk. Po prostu jest dla mnie bezpieczniejszy, wygląda jak druga skóra. Power Fabric też mogę Wam polecić. Tutaj kolorystyka jest dla mnie trochę niejasna. Do tej pory mam kilka różnych odcieni, natomiast to nie jest tak, że one rosnąco się zwiększają. Lubię ten korektor, natomiast jego kolorystyka, numeracja do tej pory stanowi dla mnie taką zagadkę, bo to nie jest tak, że te kolory idą do góry i ciemnieją. Jest to jakiś specjalny klucz, którego ja jeszcze nie rozwiązałam, może nie poświęciłam temu dużej ilości czasu. Pielęgnujący korektor marki Sisley to jest klasyk, dla mnie przynajmniej. On towarzyszy mi od lat i ma wśród moich klientek już stałe grono wielbicielek. Jest to bardzo pielęgnujący korektor, chyba najbardziej pielęgnujący z tych wszystkich, które Wam tutaj pokazuję. Ma bardzo ciekawą kolorystykę, takie brzoskwiniowe odcienie, które czasami mogą się wydawać zbyt ciemne, ale spróbujcie też odcienia 1,5 i 2,5. Właśnie te połówki bardzo fajnie się sprawdzają, ładnie równoważą zasinienia, wygląda pod okiem bardzo naturalnie, przynosi takie ukojenie, mam wrażenie, że wygładza skórę. Nie jest tani, ale moim zdaniem jest warty swojej ceny, ponieważ jest bardzo wydajny i zawsze występuje w komplecie z pędzelkiem, takim płaskim, syntetycznym. Nie wiem, czy Wam go tutaj znajdę, natomiast ten pędzelek też świetnie się sprawdza, można nim punktowo nałożyć odrobinę korektora.
rozklepać. Sam korektor ma taką chłodzącą końcówkę, no ale ja z tego nie korzystam, ponieważ jest to korektor, którego używam też często dla klientek, więc te chłodzące końcówki nie zawsze mają znaczenie. Ten korektor jest zakończony taką chłodzącą końcówką do takiego automasażu twarzy, natomiast ja z tego rzadko korzystam, nawet przy moim prywatnym korektorze. Ciężko jest zapanować tutaj nad ilością produktu, więc myślę, że ten pomysł tak użytkowo nie do końca się sprawdza. Natomiast sam produkt polecam Wam, Wasze dojrzałe klientki będą zachwycone. Tutaj jedyny taki gęsty korektor w słoiczku w tym zestawieniu. On jest wyjątkowy, ponieważ nie wygląda ciężko pod okiem. Nie wiem, jak to jest możliwe, ponieważ ma matowe wykończenie. Natomiast jeżeli nałożycie go punktowo, takim precyzyjnym pędzelkiem, tylko tu, gdzie są na przykład zasinienia, on wygląda naprawdę lekko, nic się z nim nie dzieje. Bardzo polecam, żeby sobie z nim potestować, spróbować. Czasami właśnie na takie ciemniejsze linie robi bardzo fajny blur i faktycznie kryje. Ja mam odcień Medium One Custard i on bardzo fajnie jest dopasowany do mojej karnacji, do takich ciemniejszych cieni. Wykończenie takie właśnie soft matte i myślę, że to idealnie oddaje zawartość tego korektora. Bardzo ciekawa propozycja. No i korektor, który uwielbiam już od kilku lat. Uważam, że to jest bardziej udana wersja korektora Tarte. Dla mnie bardziej udana, ponieważ jest to korektor bardzo gęsty, bardzo kryjący. Robi efekt Photoshopa, a mimo to nałożony w minimalnej ilości, bo tak trzeba go nakładać, nie wygląda ciężko na skórze. To jest korektor, który zawsze dokupuję, wracam do niego często, bardzo często towarzyszy mi w makijażach, ale mój sposób na niego jest taki, że nie nakładam go na całą powierzchnię wokół oczu, tylko punktowo, na przykład w tych miejscach, tam gdzie rzeczywiście potrzebuję tego rozjaśnienia, tego efektu wow i wtedy w tej minimalnej, takiej wręcz szczątkowej ilości on się sprawdza wyśmienicie. Moim zdaniem jest lepszy od Tarte, bo łączy się z większą ilością produktów. Nie lubię tylko jego opakowania, myślę, że mogłoby być bardziej estetyczne, też z czasem ono się nie patynuje ładnie, ale zawartość jest tak niesamowita, że przymykam na to oko. Ma świetną kolorystykę, takie odcienie, po które często sięgam, to 322, 327, dla opalonych skór 328,5 jest świetne.
Dajcie szansę temu korektorowi, jeżeli macie mocniejsze zasinienia, naprawdę będziecie zachwycone, ale warto nałożyć go na wierzch dłoni, rozetrzeć i dopiero już z tego roztarcia odrobinę produktu zaaplikować. Ostatnia propozycja od Charlotte Tilbury, Beautiful Radiant Concealer. Ja mam odcień 3,5 N Fair i uważam, że to jest bardzo uniwersalny odcień. Pięknie rozjaśnia, wygląda leciutko pod okiem, nie wchodzi w załamania, jest plastyczny i sprawdza mi się nie tylko u kobiet dojrzałych. Jest to taki bardzo uniwersalny korektor, krycie takie średnie plus, ale wygląda naprawdę bardzo naturalnie. I tym samym zamykam całą moją prezentację, jeżeli chodzi o korektory dla cery dojrzałej. Bardzo Wam dziękuję za tą podpowiedź. Podsumowując temat korektorów do cery dojrzałej, warto się skupić na kilku kluczowych kwestiach. Technika aplikacji. Tutaj musicie szukać, czy na przykład lepiej wygląda korektor wklepany opuszkiem palca, wklepany gąbeczką, a może nałożony odrobinę przy pomocy precyzyjnego pędzelka, tylko tam, gdzie jest to konieczne. Testujcie, szukajcie swoich sposobów. Każda skóra jest inna, więc nie ma takiej idealnej recepcji. Ja do każdego kosmetyku zawsze próbuję podejść na kilka sposobów, żeby tą optymalną aplikację uzyskać. Druga kwestia to jest właściwa pielęgnacja. Ja na przykład chciałam Wam się podzielić takim kremem, który bardzo mi się sprawdza, od marki Korres, który przepięknie skórę odżywia, rozświetla, jest taki tłuściutki. Ja go daję nawet pod makijaż, ale delikatnie na przykład odsączam chusteczką nadmiar tego kremu, ale wtedy mam poczucie, że te właśnie gęstsze korektory, one będą ładnie się trzymały. I maść, która wygląda niepozornie, to jest zamiennik takiej kultowej maści VitaPos, maść z witaminą A, którą możecie również wpuszczać do oczu. To jest niesamowity produkt, który zawsze mam w swojej kosmetyczce. On łagodzi wszelkie podrażnienia, niesamowicie uelastycznia skórę wokół oczu, mimo posiadania różnych drogich kremów. Ja bardzo często w momentach, kiedy szukam takiego ukojenia, wracam właśnie do tej maści. Ona o wiele bardziej mi się sprawdza niż ten słynny krem z Kiehl'sa z awokado. To jest mój taki złoty graal. Podsumowując, niewielkie ilości produktu i dobrze przygotowana skóra to podstawa sukcesu. Pamiętajcie też, że niektóre korektory warto przypudrować, żeby estetycznie nie wybłyszczały się pod okiem. No i szukajcie swojego ulubieńca, szukajcie swoich metod aplikacji. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Dziękuję za oglądanie i podzielcie się swoimi ulubieńcami w komentarzach.